Czyli u rolników jedli kukurydzę, fasolę i dynię, a dzikie rośliny i zwierzęta, zwłaszcza jelenie, łosie, stanowiły uzupełnienie diety w dużej mierze opartej na rolnictwie. I teraz uwaga. Po, przeanalizowano, odkryto po prawie trzysta szkieletów i analizowano te szkielety i oczekiwana długość życia obu płci w każdym wieku była zdecydowanie niższa w wiosce rolników. Śmiertelność niemowląt była również niższa w wiosce łowców i zbieraczy.
Indian.
Dodatkowo uwaga, analizowano też kości pod kątem charakterystycznych zmian, które występują po długotrwałej niedokrwistości z niedoboru żelaza. Bo po jakimś czasie pojawiają się charakterystyczne zmiany w kościach. I zmiany były na tyle długo, że można było porównać te dwa społeczeństwa pod kątem niedokrwistości z niedoboru żelaza i